Dzień dobry, dzień dobry. Miło mi witać Ciebie w mojej aptece. Właśnie przygotowuję dobroczynnie wpływające na zdrowie lekarstwa. Mam tutaj ogromny moździerz i w nim przygotowuję leki, których potrzebuję w większych rozmiarach. I w tym moździerzu znajduje się tajemnicza substancja aktywna i substancje pomocnicze. Prawda, że dźwięk jest urzekający i piękny? W aptece musi być czysto, sterylnie. O wszystko tutaj dbam. A na zapleczu przygotowuję moje lekarstwa, które są dobre i pomocne.
Teraz przeleję troszkę cudownego leczniczego płynu do tego pojemnika. O, już mnie ręka troszkę boli. Ojej. Ojej, troszkę mi skapło. <laughs> Ale już jest leczniczy płyn gotowy do podania klientowi. Tylko trzeba tutaj nakryć odpowiednią pokrywą pojemniczek miniaturowy.